Na ten moment czekali od dawna. Przedstawiciele branży gastronomicznej wracają do świadczenia usług. Nie tylko na wynos i w dostawie. Od piętnastego maja otwarte będą ogródki przed lokalami. We wszystkich restauracjach, pubach i kawiarniach trwają ostatnie przygotowania.
Jak najbardziej w reżimie będziemy działać sanitarnym. Tak jak tutaj zresztą widać, odstępy co dwa metry, co drugi stolik w miarę możliwości. Mamy dosyć spory ogródek, więc nie ma problemu z rozmieszczeniem stolików. Także myślę, że damy radę.
Ogródek restauracyjny Ramzesa znajduje się na prywatnej posesji. W przypadku wielu innych lokali z pomocą przyszło miasto.
Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje od głosowania?
Podczas kolejnej sesji Rady Miejskiej wprowadzono uchwałę o obniżeniu stawek podatku od nieruchomości w pasie ruchu drogowego do jednego grosza za metr kwadratowy w przypadku jezdni gminnej.
Jestem przekonany, że ta inicjatywa spotka się z dużym takim aplauzem wśród restauratorów. Dzięki temu będziemy mieli większe połacie tych ogródków, a to spowoduje, że z kolei ci restauratorzy będą mieli większe zyski i dzięki temu te skutki pandemii będzie można szybciej złagodzić.
Z tej szansy skorzysta właścicielka kawiarni Dywan Kawa. Przez ograniczenia wprowadzone w związku z kolejną falą koronawirusa, lokal miał tylko jedną, krótką okazję do przyjmowania gości.
Chciałam podziękować wszystkim ludziom z Urzędu Miejskiego, które mi pomagali, bo chciałabym, żeby wszystkie urzędy w Polsce były takie jak Urząd Miejski w Świętochłowicach, bo bardzo mili ludzie i po prostu traktowali mnie no tak po ludzku, <laughs> normalnie. I też miasto ogólnie bardzo pomaga. Na przykład zaraz nam obniżyli stawki na to zajęcie pasa drogowego, dlatego możemy sobie pozwolić na, na postawienie tego ogródka, bo nie ukrywam, że po więcej niż pół roku zamknięcia, no trochę jest trudno.
Dzięki znikomej opłacie za ogródek, który powstaje przy ulicy Katowickiej, miejsce będzie mogło pokazać swój ogromny potencjał, bo dywan to nie tylko kawa.
Te wszystkie grafiki, które tutaj można zobaczyć, to są autorstwa mojego męża Aleksandra i też parę moich. <laughs> Po prostu mieliśmy tak chwilkę czasu na to, żeby to wszystko zrobić, bo chcieliśmy pokazać, że ogólnie Świętochłowice i Śląsk to, to jest piękne miejsce.
W którym nie brakuje lokali gastronomicznych.
Wierzę w to, że rzeczywiście każda dzielnica Świętochłowic od piętnastego maja będzie miała taką, takie reprezentacyjne miejsce, a niektóre nawet po kilka takich reprezentacyjnych miejsc, żeby mieszkańcy Świętochłowic mogli swobodnie odetchnąć świeżym powietrzem i w zupełnie innych okolicznościach przyrody móc spędzić trochę wolnego czasu.
A już dwudziestego dziewiątego maja restauracje, puby i kawiarnie wrócą do tradycyjnego przyjmowania gości. Na razie tylko do piątego czerwca. Dalsze decyzje uzależnione będą od aktualnej sytuacji epidemiologicznej w kraju.